Witam Was na trzecim odcinku z serii Zrób to sam albo z Disem. W poprzednim odcinku wykonaliśmy ogromny samolot z papieru. Jeżeli go nie widzieliście, można kliknąć w kartę o tutaj. Ej, kolory mamy jakieś mało intensywne. O, już. W dzisiejszym odcinku zbudujemy coś, co ma związek z monetami. Całkiem dużą ilością monet. Ej, teraz ekran się zrobił jakiś taki falisty. Zakłócenia. Jedna mała prośba, pamiętajcie o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, dokładnie tak jak widzicie na moim palcu i proszę, zróbcie to teraz, bo jesteśmy bardzo blisko pełnych 800 tysięcy subów i za wszystkie zostawione do tej pory bardzo Wam dziękuję. A jeżeli przypadkiem za uchem macie luźną monetę, to możecie za nią kupić gry w najlepszych cenach na G2A.com. Zapraszam do linku w opisie, a teraz... Słyszeliście to? Ale coś chrupło. Zaczynamy! Chyba każdy dom, a może nawet każdy domownik potrzebuje swojego miejsca na monety. Czasami jest to świnka skarbonka, czasami jest to szklanka, a czasami nawet słoik. I jest to jak najbardziej normalne i zdrowe dla naszych portfeli. Po pierwsze ze względu na ich ciężar, a po drugie dlatego, że czasem uda się przyoszczędzić. Chyba że się wydaje wszystkie drobne na jakieś kabelki, silniczki, lifehacki. By zmotywować każdego z nas do odkładania drobnych, w dzisiejszym odcinku przygotujemy wspólnie niesamowity automat do sortowania i przechowywania monet. Można by go nazwać automatyczną, sortującą skarbonką. Mam nadzieję, że wyjdzie, no ostatnio wyszło. A najważniejsze materiały potrzebne do wykonania tego projektu to silniczek wolnoobrotowy 9 do 12 V. Jego cena to 35 zł. Silniczki są tym droższe, im bardziej precyzyjne. Ten akurat jest dość precyzyjny.
I kręci się wolno.
2 metry przewodów w różnych kolorach powinno wyjść około 6 zł, ale możecie kupić na zapas, bo to raczej groszowe sprawy. Przełącznik on-off, cena około 3 zł. Ja wybrałem taki, bo fajnie klika. Bateria 9V około 6 zł. Działa. Koszyczek na tą baterię około 50 groszy. Taki, żeby pasował. Kawałek pleksy. Ja akurat kupiłem spory zapas i wyszedł mi 70 zł, ale z pewnością możecie wybrać coś tańszego albo po prostu kupić mniejszy arkusz. I karton, który dostaliśmy od partnera dzisiejszego odcinka, którym jest Crunchips. A, to ten karton był taki intensywny, trochę falisty i chrupiący. I chyba domyślam się, co jest w środku. Ty, widziałeś to?
Co?
Pa.
O kurde.
<laughs> Impreza, au! Trochę tego wysłali. Można powiedzieć, że Z Crunchipsem to ja się dogadam. Jalapeno and Cheese Inferno. Faktycznie grube. Paprika and Cream Pleasure. I faliste.
I wasabi and cream dream. Lol, zielone są. I chrupiące. Nie mogę się zdecydować, które mi bardziej smakują. Wszystkie spoko, ciekawe połączenie, ale... Te mi najbardziej pasują. Dawaj, wybierz swojego faworyta.
Smaczne.
A chrupiące?
Bardzo.
A faliste?
Jeszcze jak.
A intensywne?
Też jak najbardziej.
<laughs>
To trochę mniej.
Mojego faworyta odrzucił. No może więcej dla mnie.
Kurczę, poprzednie lepsze.
Te czy te?
Te.
A według mnie te. Ale te też są spoko, więc wygląda na to, że musicie spróbować sami. Chiperki pochrupane, więc teraz czas powycinać karton. Wy zobaczycie to w przyspieszonym tempie, a ja pokażę wam gotowe elementy.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a
40 minut. Tyle zajęły moje wycinanki z kartonu, ale pewnie da się szybciej. Pierwszy element, podstawa 15 na 40 cm. Drugi element, tył 20 na 40. Trzeci, front 18 na 40. Cztery elementy do środka 10 na 20. Jeszcze dwa elementy do środka 14 na 20 i jeszcze jeden do środka 18 na 16 i jeszcze 4 5,5 na 10. A to jeszcze nie wszystko, bo na dalszym etapie czeka nas jeszcze trochę wycinania i docinania, ale teraz sklejmy kilka z elementów, które tutaj mamy.
Nie możesz z tego, bo to naklej jest.
Czemu? Fakt. I właśnie teraz będzie nam potrzebny. Zaczynamy od sklejenia dwóch pierwszych elementów, czyli dołu z tyłem. Staramy się to robić równo z krawędzią pod kątem prostym. By łatwiej było go wyznaczyć, możecie przytrzymać całość jednym z elementów. I siedzi. A swoją drogą, podobnych projektów na necie jest bardzo wiele, ja mój bazuję akurat na tym z kanału MiniGear. Ale będzie się trochę różnił. To możemy odsunąć na chwilkę na bok i teraz potrzebujemy dwóch kawałków o wymiarach 14 na 20. Na nich właśnie odmierzamy na dłuższej krawędzi 15,5 cm, na krótszej 9 i w tym właśnie miejscu ucinamy. Tak to powinno właśnie wyglądać. Teraz wyznaczamy na podstawie linię, która powinna znajdować się w odległości 23 cm od krawędzi. Smarujemy klejem jeden kawałek z dołu i z góry i wklejamy go tutaj równo z krawędzią. W taki sposób i smarujemy klejem drugi element i wklejamy go na linii, którą wcześniej wyznaczyliśmy. Teraz bierzemy cztery elementy o wymiarach 10 na 20 i docinamy je na bardzo podobnej zasadzie. Z tym, że żeby było łatwiej, przykładamy jeden z nich tutaj, zaznaczamy sobie ołówkiem krawędź I wzdłuż niej docinamy wszystkie cztery elementy. Teraz smarujemy klejem pierwszy z nich i wklejamy na samą krawędź, tak by domknąć konstrukcję. Teraz, żeby wszystko lepiej pasowało, użyjemy tego elementu. Przyłożymy sobie go tutaj, posmarujemy klejem i wklejamy równo z nim do ścianki. Element możemy oczywiście wyjąć. A proces powtarzamy z kolejnymi dwoma. I wychodzi nam coś takiego. Powoli zaczyna nabierać kształtu. Teraz bierzemy do rąk dwa kolejne elementy. Jeden o wymiarach 18 na 16, a drugi to nasz front. Przykładamy je do siebie i musimy wyznaczyć taką linię. Dla ułatwienia powiem Wam, jak zrobić to w uproszczony sposób. Tu odmierzamy 8 cm, tu w tym miejscu odmierzamy 2,2, przeciągamy ją sobie do końca, tutaj odmierzamy 7,5 i zjeżdżamy do tego punktu. Teraz wycinanie. Tu musimy pozbyć się tego elementu, a tutaj tego. To wyznaczanie trochę mi zajęło, więc korzystajcie z mojego gotowca. I otrzymujemy takie właśnie elementy. Przejdźmy do wyjaśnienia, w jaki sposób automat ma segregować monety i dlaczego musimy być aż tak precyzyjni. Otóż każda z tych monet różni się od siebie zaledwie 1 mm wysokości. 50 groszy ma 2,1 cm, 2 zł 2,2, złotówka 2,3 i 5 zł 2,4 cm. Dlatego teraz z ogromną precyzją odmierzam ich wymiary i wychodzi mi dokładnie coś takiego. Jak widzicie, narysowałem tutaj jeszcze jedną linię na wysokości kolejnych 2 mm i teraz wycinamy środki do tej linii i powtórzę jeszcze raz, najbardziej precyzyjnie jak tylko się da, bo inaczej będziecie musieli robić element od nowa.
To the scene, out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day.
Wyszło tak i teraz potrzebujemy miejsca, po którym będą jeździć nasze monety i w tym celu dociąłem 2-milimetrowy pasek kartonu, który musimy wkleić tutaj, dokładnie równo z linią ołówka. Dobra, zanim wkleimy to do obudowy, to jest chwila prawdy. Czas na test. Jeżeli coś poszło nie tak, będę musiał naprawiać albo robić od nowa. 3, 2, 1. Okej. 3, 2, 1. Okej. 3, 2, 1. Okej. 3, 2, 1. High five. Nice! A bałem się, że trzeba będzie robić to od nowa, bo to naprawdę trudno zrobić. Najtrudniejszy element w całej maszynie. Elektryka easy, wszystko easy. To Teraz z czystym sumieniem możemy polać gęsto klejem po tym kawałku i w satysfakcjonujący sposób wkleić go o tutaj. I chyba ostatni w miarę złożony element do wycięcia, który nam pozostaje, to bęben naszej maszyny. Jego promień to 7,5 cm, a promień okręgu wewnątrz to 6 cm. Na tym właśnie promieniu zamieszczamy cyrkiel, rysujemy sobie połówki koła, tak by mieściły się tutaj monety. No i co? Wycinamy. I wychodzi nam taki właśnie piękny bęben na monety, więc teraz czas wprawić go w ruch i czas na trochę elektryki. Silniczki, baterie, te sprawy, wiecie. No i właśnie tak wygląda uproszczony schemat tego, co za moment zapakujemy do środka. Bateria, czapeczka, guzik on-off, element X i silniczek. Wszystko jest raczej proste, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że silniczek wpinamy na odwrót, by kręcił się w tą stronę, a nie w tą stronę. Bo jak wepniecie na odwrót, to możecie sobie zmienić strony. No to lecimy! Teraz musimy złożyć bęben do kupy i wkleić silniczek, a żeby to zrobić, musimy najpierw przejść na wylot, tak by zrobić mu miejsce.
Na przykład śrubokrętem. To powinno wystarczyć. Teraz smarujemy silniczek kilkoma kroplami kleju, tak by nie zakleić mechanizmu, i wklejamy go od spodu. By jeszcze lepiej się trzymał, można obkleić go dookoła, w końcu trochę waży. A jeśli wciąż nie jesteście pewni jego konstrukcji, można wkleić dodatkowo coś takiego, czyli takie kartonowe kątowniki. No i trzyma się elegancko. To, co musimy teraz zrobić, to delikatne powiększenie ołówkiem dziurki po cyrklu, tak by była wciąż mniejsza od tego, i nasadzenie na nasz silniczek. Ok, jeszcze jedna rzecz. I jest to super klej, z którym trzeba być bardzo ostrożnym, tak by przykleić go do silniczka, ale by nie skleić ze sobą kartonów, więc najpierw polecam sobie trochę wylać gdzieś na boku, a potem użyć tu tylko jednej kropelki dookoła. I trzymać kciuki, żeby nie przeszło na wylot. Dodatkowo można sobie wkleić jeszcze czapeczkę, by zasłonić dzyndzel. Okej, podłączmy to na szybko i zobaczmy, czy się obraca. No, powiem wam, że to ma szansę działać. Złóżmy to teraz szybko do kupy. Przemo, pokazać ci, jak się robi iskierki? <laughs> Ale może lepiej nie będę tego robił, żeby nie popsuć akumulatora. Ten element będzie naszą deską rozdzielczą, więc tutaj właśnie musimy zamieścić guzik. Rozkręcamy go, przebijamy ołówkiem. Teraz możemy przełożyć go na drugą stronę, nałożyć blaszkę i zakręcić. Siedzi elegancko. Wcześniej wspomniałem Wam o elemencie X. Jest to taki właśnie ekranik, za który zapłaciłem jakieś 25 zł. Mierzy poziom baterii oraz jej aktualne napięcie. Jego zamieścimy w tym miejscu. Przełóżmy kabelki i zobaczmy, czy ładnie siądzie. No i siedzi. Powiedziałbym, że wręcz wzorowo. Teraz łączymy wszystko kabelkami. Swoją drogą zamiast tej małej 9V baterii postanowiłem, że użyję dużego 12V akumulatora, bo więcej wytrzyma. Jest lepszy i w ogóle. Połączenie pod akumulator robimy sobie na złotych zaciskach. Tak samo na oba przewody. Czerwony kabelek z jednej strony mocujemy do plusa, a z drugiej do naszego przycisku. Zawijamy go delikatnie wokół środkowej śrubki i dokręcamy. Górną lub dolną śrubką natomiast wypuszczamy sobie kolejny przewód i również dokręcamy. Szykujemy sobie jeszcze kawałek czerwonego przewodu, zdejmujemy izolację. I teraz ważna część, musimy połączyć trzy czerwone kabelki. Jeden od przycisku, drugi od wyświetlacza i trzeci, który trafi zaraz do silniczka. Więc rozbijamy je na miotełki. Teraz składamy je ze sobą i zakręcamy nasze miotełki w jedną całość. Tak na dobrą sprawę już w tym momencie możecie zakręcić to taśmą izolacyjną i obyć się bez lutowania, ale jest jakaś szansa, że się rozleci, więc nauczyłem się lutować. Nowy skill w drzewku. Zostawcie za to łapkę w górę. A ja teraz muszę pokazać, że umiem i nie zepsuć. O, czekaj, Przemo, teraz czas na cytaty wielkich ludzi. To, że umiem, nie oznacza, że umiem dobrze. Ale spróbuję. Okej, bierzemy cynę i natapiamy ją sobie po prostu na kabelki. To nie będzie najładniejsze lutowanie w życiu, ale zadziała. To samo robimy z minusem. Ucinamy kabelek, zdejmujemy izolację, robimy miotełki, skręcamy i udajemy, że umiemy lutować, natapiając cynę w losowy sposób. Teraz podłączamy minusa do akumulatora i w momencie, gdy przełączę na on, to ten ekranik powinien zaświecić. Uwaga, sprawdźmy. 3, 2, 1. I proszę bardzo, to oznacza, że moje połączenie działa. Teraz wpinamy kabelki do silniczka, przeciągając je przez oczka. Tak jak mówiłem, podłączamy na odwrót, żeby silniczek kręcił się w pożądaną stronę. I z drugim robimy oczywiście dokładnie to samo. Tutaj też można zalutować, ale ten silniczek może mi się jeszcze kiedyś przyda. No dobra, czas wszystko poukładać i posklejać do kupy. I zanim skleimy, przeprowadźmy oficjalny test. O, Przemo, kliknij. No i proszę bardzo, moi drodzy, to będzie działać. Najpierw panel. Wracaj. Teraz naklejamy front. Posmarujmy sobie krawędzie. Ale to wszystko dobrze ze sobą siedzi i pasuje. Teraz jeszcze wklejamy zjeżdżalnię na nasze monety i prawie gotowe. Musimy dorobić ostatni element do naszego bębna. I przepięknie siedzi. Ależ to jeszcze zamknijmy od góry. Ostatnie szlify i to dosłownie zamykamy górę. Takim właśnie elementem 40 na 5. Tej części nie doklejamy, ale za to można wkleić sobie na niej taki gustowny uchwycik, ponieważ w środku czeka nasza bateria, którą możemy sobie na przykład wymienić albo podładować. Czekaj, gunciarza zrobię.
Ale ja przepraszam bardzo.
Co to by była za skarbonka, gdyby nie była zamknięta? I po to właśnie nasz kawałek pleksy. Nie kupujcie całej, tyle tylko potrzebujecie. Przyklejona i wygląda naprawdę spoko. Ostatnia rzecz, kilka ozdób dla was w ekspresowym tempie. I gotowe. I moi drodzy, musicie przyznać, że to wygląda imponująco. Zostawcie łapki w górę, bo naprawdę się postaraliśmy. A teraz zobaczmy, czy działa. Najpierw bęben. 3, 2, 1. I śmiga elegancko. Kręci się. Jak widzicie, ekranik również działa. Pokazuje, że mamy jeszcze ponad połowę baterii. No to co? Lecimy z monetami. Zacznijmy od 50-groszówki. Okej, jedzie. I wpadło bardzo ładnie. 2 złote. Również celnie. Złotówka. Pięknie. I ostatnia piąteczka. Działa bezbłędnie. Ciekawe, co się stanie, jak wrzucimy trochę więcej monet. Uwaga, uwaga, mała skromna garstka. Houston, mamy laga. Czy to odlaguje? Czy to odlaguje? Okej, dwójka wleciała na miejsce, 50 też. No, dorzucę jeszcze. <laughs> Wszystkie monety jak na razie na miejscu. Lekko ją laguje, ale... Ej, jak to wypadło? Po chwili nawet dźwiga te monety, które leżą na płasko, więc... Całkiem git. Ale jak widzicie, chyba lepiej wkładać pojedynczo.
To jest najlepsza rzecz, jaką zrobiliśmy kiedykolwiek w odcinkach, więc zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie widzieć więcej niesamowitych projektów. Zapraszam również na poprzednie odcinki i zachęcam do pozostawienia łapki w górę, bo naprawdę wykonanie tego było wymagające. To wszystko na dziś. Trzymajcie ciepło. Cześć! Przemorzyć czyperki. Się nauczył przesadzać.